Conor McGregor to zwierzak, bestia, maszyna i ogromny talent. Nie jest on zwykłym cwaniakiem, bo gdy przeciętny cwaniak zapowiada, że coś zrobi, to zazwyczaj efekt jest zupełnie przeciwny. Nie u McGregora. Gdy większość zawodników zapowiada, że pokona kogoś w pierwszej rundzie, że będzie ciężki knockout i że w ogóle wyrwą im kręgosłup, zazwyczaj jest tak, że walka kończy się werdyktem sędziowskim po pięciu rundach. Gdy zaczynał swoją przygodę z M M A, powiedział, że będzie mistrzem U F C.
The new interim U F C featherweight champion of the world, the notorious Conor McGregor.
Przed walką z Brandao powiedział, że powali go już w pierwszej rundzie.
Stoppage in the first round for McGregor.
McGregor comes in.
This could be it.
W dwa tysiące czternastym zapowiedział, że będzie człowiekiem, który sprawi, że w dwa tysiące piętnastym roku gala U F C będzie miała najlepszą oglądalność. Gala, na której był walką wieczoru, osiągnęła wynik ponad dziesięć milionów dolarów z samego pay-per-view. W walce z Chadem Mendezem powiedział, że ta walka zupełnie go wykończy, że Mendes nie da rady kondycyjnie,
Chad just took a big, deep breath.
że będzie obrywał cios za ciosem, że Chad powali go, ale i tak Conor będzie dominował z dołu.
twenty-five minutes. Oh, these are hard elbows from Conor.
Gotta watch out.
Zapowiedział także, że znokautuje go przed końcem drugiej rundy.
Ten seconds.
Oh, he's hurt!
Could he finish him here? It is all over!
That's it!
Przed ostatnią walką z Jose Aldo zapowiedział, że Jose wyprowadzi bardzo mocny cios, na co on zareaguje lewym prostym.
Conor relaxed and smiling. Oh! He slipped it!
A teraz Conor walczył w wyższej kategorii wagowej i powinęła mu się noga. Pierwsza przegrana od sześciu lat, a i tak wszyscy po nim jadą. Po przegranej walce podszedł i okazał szacunek Diazowi. To, że ktoś raz przegra, nie oznacza, że jest przegranym. Ludzie nagle zapomnieli o tych wszystkich nokautach i o tym, że tego wieczoru to on nadal był mistrzem wagi piórkowej. Nate wygrał i to trzeba przyznać, ale szacunek należy się obu wojownikom. Najpiękniejszą rzeczą, jaką mogę podsumować ten cały film, są słowa McGregora. Nie ma czegoś takiego jak talent. To ciężka praca i obsesja. Talent nie istnieje. Wszyscy jesteśmy równi i to wyłącznie od nas zależy, kim się staniemy i jak bardzo będziemy na ten sukces pracować. Nie jestem utalentowany. Po prostu mam obsesję. Jeśli nie jesteś z nimi, gdy przegrywają, nie powinieneś być z nimi wtedy, kiedy odnoszą sukces.